Jeszcze raz sobie włączę te narzędzie, no i teraz właśnie kliknę w naszą belkę. Klikam i teraz tak, program się mnie dalej pyta, jak już kliknąłem, czy coś więcej zrobić, więc ja teraz daję Escape i następnie wybierz słup lub naciśnij Escape, żeby zakończyć. I to jest piękna sprawa, że my teraz możemy zaznaczyć, czy do tej belki dochodzą jakieś słupy. Po co? Po to, żeby ta nakładka mogła nam wyznaczyć, w jaki sposób mają się te pręty kończyć, odginać, czy mają być jakieś dodatkowe tam pręty i tak dalej. Więc to się mega przydaje, jeżeli mamy belkę wieloprzęsłową. No ale póki co na razie mamy taki prosty przykład, właśnie od niego zaczynamy. No i tutaj wiem, że są dwa słupy, więc klikam jeden, drugi i teraz daję Escape. I teraz uruchamia nam się pole, w którym możemy wprowadzać już nasze parametry zbrojenia. Zaczynamy od tego, że tutaj ja polecam zostawiać to jako Python part. Chodzi o to, że w momencie, kiedy już wprowadzimy całe zbrojenie, to potem, kiedy chcemy wrócić do tego, żeby je modyfikować, a chcemy wrócić do tego, żeby je modyfikować, bo zobaczycie, że to aż tak niesamowicie intuicyjne, w sensie zgodnie z naszą myślą, nie zawsze jest, więc czasami trzeba wprowadzić jakieś tam poprawki. Więc tutaj, żeby wrócić do tego pola, musimy utworzyć to jako Python part. No i teraz tak, nazwa pozycji, pamiętam, że to było B02. No i zaczynamy od zbrojenia górnego. Jeszcze zanim tutaj przejdziemy, to w opcjach oczywiście można sobie ustalić język, jednostkę i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest szereg rzeczy, które możemy zrobić, więc ja tutaj sobie od razu kliknąłem, że polski i potem trzeba było zrestartować tak jakby te narzędzie, czyli tak jakby ono się zamknęło, więc jeszcze raz je musiałem uruchomić. No i wracam z powrotem do naszej belki. Tutaj odznaczam tę opcję, do tego też przejdziemy potem, żeby to nie było miejsce na metr bieżący, czyli nie jak wieniec ma być zbrojony, tylko jak pojedyncza jakaś tam pozycja zbrojeniowa belki. No i tak, pierwsze co, zbrojenie górne, czyli góra główne i teraz tak, tutaj mamy możliwość wprowadzenia, ile ma być zewnętrznych prętów. No my chcemy, żeby były dwa w pierwszej warstwie. Czy mają być dodatkowe jeszcze pomiędzy? No ja nie chcę. Ja chcę tak naprawdę, żeby było 5 tych takich głównych. Chodzi o to, że tutaj są główne pręty, a tutaj są ewentualnie jakieś takie dodatki. Ja chcę, żeby na przykład było 4 główne pręty w tej pierwszej warstwie. Czy chcę kolejną warstwę? Ja mówię, że nie chcę. I czy chcę w ogóle jeszcze kolejną warstwę, to musiałbym wtedy włączyć tą i dopiero tą. Ja mówię, że nie chcę. Ja chcę po prostu, żeby górą było zazbrojone 4 dwunastkami, a na dole, żeby było 4 szesnastki. No i żeby zbrojenie było czterocięte, tam w rozstawie powiedzmy co 18 z zagęszczeniem 1/3 od z dwóch stron od podpory, w głąb belki. No i teraz tak, czy zbrojenie górne ma być odginane? No w sumie tak, ma być 90 stopni, więc tutaj mamy zaznaczone, że jest odgięcie. Jaka ma być otulina, jak patrzymy z góry, jaka ma być otulina od krawędzi naszego tam wieńca, słupa, belki, czy cokolwiek tam się kończy naszą belkę, czyli tutaj w tym przypadku belka dochodząca ta główna. Wracam z powrotem do tego. I teraz jest tutaj taki magiczny przycisk, którego na początku nie widziałem. Jest coś takiego jak rozwiń. I teraz my możemy tutaj dostawiać kolejne parametry dotyczące tylko i wyłącznie właśnie zbrojenia górnego. Więc tak, warunki prętów kręconych. Jeżeli mielibyśmy przypadek, że nasza belka ma krawędź tam dolną bądź górną inną niż kolejne przęsło, no to wtedy tutaj możemy zaznaczyć, w jaki sposób mają być odginane te pręty. Czy mają być tak, czy mają być tak, czy ma być zakotwienie w kolumnie. I właśnie do tego tutaj miejsca dążyłem, ponieważ no, ten przypadek nie potrzebuje ani tego, tego, ani tego, ponieważ jest to po prostu belka zwykła, jednoprzęsłowa, bez żadnych udziwnień. No to tutaj sobie wybieram, że tak, że chcę, żeby długość zakotwienia od kolumny była, czyli zauważcie tutaj, że jest coś takiego, że ta belka, ona nie jest, ona nie wchodzi mi w tą belkę główną. Tak jakby zbrojenie automatycznie wstępnie będzie dopasowane do długości tej belki, czyli tak jakby wstępnie te zbrojenie się skończy w tym miejscu, a nie w tym. No i teraz tutaj, oczywiście to sprawdzimy w praniu, czy tak faktycznie będzie. Czy jest możliwość edycji zbrojenia po wygaśnięciu licencji? To jest dobre, znaczy jest możliwość taka, jeżeli wprowadzisz to za pomocą utwórz jako zbrojenie, bo wtedy jak utworzysz to jako zbrojenie, to wtedy możesz edytować tak, jakbyś normalnie zamodelował. Natomiast w Python Parcie nie wiem, szczerze mówiąc, to jest takie pytanie, gdzie dopiero za 3 lata ci odpowiem, <laughs> dopiero wtedy mi się skończy. Kiedyś nie było, nie wiadomo jak teraz, dlatego trzeba uważać, jeśli nie rozbijesz. No właśnie o to chodzi. Ja też nie wiem, musiałbym za 3 lata dopiero to sprawdzić, bo na 3 lata mam właśnie tę wersję. No dobra, wracamy. No i teraz, czy tutaj zaznaczyliśmy, że ma mi to wejść, ma być to zakotwienie. Zobaczymy, jakie ono wyjdzie. Potem do tego wrócimy i sprawdzimy, czy ja na pewno dobrze tutaj poklikałem. Czy ma być zakład? No na takim prześle nie ma potrzeby, prawda? Więc jeżeli on znajdzie coś takiego, że będą pręty powyżej 12 metrów, no to wtedy będzie wiedział, że musi zrobić zakład. Więc ja na razie to zostawiam. Daję zmniejsz.
No i na razie widzę, że tutaj jeszcze nie wprowadziły mi się te wszystkie rzeczy, ale spokojnie będziemy to sobie zaraz edytować. Następnie to samo, co dla zbrojenia górnego, robimy teraz dla zbrojenia dolnego. Chcemy, żeby dołem były 4 szesnastki, ok, z żadnych dodatkowych innych prętów. Czy chcemy, aby były odgięcia w górę? No nie, zbrojenie dolne nie odginamy. Zbrojenie górne byśmy chcieli, żeby właśnie było odgięte. No i teraz tak, tutaj program się pyta, czy, jeszcze sprawdzę tutaj właśnie, tego nie było. Czy gdybyśmy mieli belkę, która jest ukryta w stropie, to czy chcielibyśmy, żeby to zbrojenie było tak jakby rozszerzone na lewo, prawo, czy było powyżej tej płyty i tak dalej. Tutaj mamy tę możliwość tego odsunięcia do wprowadzenia. Znowu daję rozwiń. No i teraz tak, czy znowu ma być zakład? Niech on sobie tutaj dobierze to tak jak chce. Natomiast no, tutaj nie będzie tego zakładu, prawda, ani nic takiego, bo jest po prostu za małe przęsło. Ja sobie tutaj kliknę i powiem, że chcę, żeby wprowadził mi te zbrojenie na 230. Tutaj z tego, co sprawdzałem, to ta łączna długość to jest tutaj, to nie, że jest 230 w tą, 230 w tą. Tak wstępnie, tak mi wyszło, pamiętam, <laughs> więc zaraz się przekonamy, czy dobrze pamiętam. Dobra, jak już tutaj poklikałem, chcę, żeby pręty były po prostu na prosto wprowadzone. Skoro mam 90, to wiadomo, że jest to odgięcie, ale z racji tego, że wartość mam 0, no to wtedy tego odgięcia nie będzie. I tutaj oczywiście muszę wyłączyć, żeby nie było na metr bieżący. Tutaj upewniam się, że tak samo jest, dobra. Wchodzimy teraz do rozstawu strzemion. I szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o strzemiona, to to jest program, te narzędzie jest naprawdę świetne, ponieważ to ze strzemionami tak naprawdę był największy problem, żeby je, przepraszam, żeby je zamodelować w taki sposób, który nam odpowiada, w szybki sposób, zwłaszcza jeżeli mamy jakieś skomplikowane strzemiona. No dobra, to tutaj tak, L od środka, czyli w jaki sposób ma rozkładać nam te strzemiona, czy od środka, czy tam w jakiś tam inny sposób. No my właśnie chcemy, żeby było od środka. Chcemy, żeby w 1/3 naszego rozstawu był ten rozstaw zagęszczony, czyli ja daję tak, 180 tutaj. Czy da się ustawić niestandardowy promień gięcia? Chyba się da. Gdzieś tam w opcjach pamiętam, gdzieś to było. Gdzieś to było. Gdzieś to było. Wydaje mi się, że da, tylko że musimy przyspieszyć teraz, bo <laughs> już się znowu rozgadałem. Dobra, no i jak sobie tutaj zaznaczyłem, to wiem, że rozstaw będzie zagęszczony. Teraz czy ma odsunąć, ma zrobić taki offset od końca naszej belki, czy ma tutaj od tej krawędzi zrobić 25 tam, czy tam ile wprowadzę odstępu. Ja ogólnie tego nigdy nie wprowadzam, ponieważ nawet jeżeli mi lekko strzemię najdzie tutaj na tę krawędź, to wiadomo, że i tak na budowie przesuną mnie tam sobie, czy i w tym miejscu po prostu będzie o te ten rozstaw nie będzie taki idealny. Więc tutaj czasami też nawet ten rozkład wychodzi lepiej, nawet jeżeli jest 0, a potem na budowie i tak sobie to ustawiam, jak chcą, więc zostawiam to w ten sposób. Kształt strzemion możemy tutaj dopasować właśnie, tu jest chyba te gięcie. No nie pamiętam, przepraszam, nie pamiętam, gdzie to się ustawiało, wiem, że mi to mignęło i gdzieś tam było ten promień gięcia można było ustawić. No dobra, zacznijmy od tego, w jaki sposób tutaj chcemy zrobić nasze strzemiona. Strzemiona są czterocięte i teraz fajna sprawa jest taka, że my możemy sobie ustalić sami kształt tego strzemienia. Zaczynamy od tego, że możemy zrobić ogólnie strzemię ogólne, czyli tak jakby program nam automatycznie tutaj wrzuca, jak te strzemię ma wyglądać, ale ja na przykład chcę, żeby to było czterocięte i chcę, żeby ono było tak zakładkowe, czyli te same strzemię, które będzie po prostu lustrzanym odbiciem właśnie odbite w naszej belce. No i tak, otulina 25 mm z każdej strony, fi 8, tutaj zagięcie w belce niech będzie 90 stopni, no i ten hak niech ma 100 mm, jest ok. No i teraz jak to zrobić, żeby takie strzemię czterocięte utworzyć? Klikamy w dolny pręt pierwszy i w dolny pręt trzeci i automatycznie program wie, co ma zrobić. Wie, że ma utworzyć strzemię, które będzie zaczynało się od tego miejsca i kończyło się na tym. Potem znowu daję tutaj, daję tutaj i mamy zrobione strzemiona czterocięte. I teraz, jeżeli masz doświadczenie w robieniu strzemion w programie, to wiesz, że strzemię takie ogólne, całe, na całej belki jest proste, ale zamodelować takie, które będzie dopasowane do prętów, no to już trzeba było tam kombinować. A tutaj mamy ułatwienie, że faktycznie zrobi nam to w prosty sposób. Tutaj mamy jeszcze opcję kliknięcia strzemienia skrętnego, czyli prawdopodobnie wyciągnie te ramiona w taki sposób, żeby właśnie spełniały warunki na skręcanie. Dodatkowe, tutaj możemy tworzyć sobie pręty takie dodatkowe, typu, że wpuszczamy po prostu pręty na prosto i dodajemy dodatkowo te takie bigle, czy tam elki, jakkolwiek się to zwie, takie łączące do naszych belek. Dobra, ja na razie to tak zostawię. Tutaj mamy możliwość tworzenia przekrojów, takich automatycznie wygenerowanych. Ja tego nie lubię, bo to nie spełnia moich wymogów, natomiast jest to, jeżeli będzie to spełniało Twoje wizualne gdzieś tam potrzeby, to jak najbardziej ta opcja jest fajna i można z niej korzystać, zaraz pokażę. No i jak tutaj mają te pręty wyglądać. No dobra, poklikałem sobie coś tam, zobaczymy, co z tego wynika. Jeżeli chcemy wprowadzić teraz te zbrojenie, to musimy kliknąć tutaj w tę ikonkę utwórz zbrojenie belki. No i popatrz, voila, mamy utworzone zbrojenie belki, którą zrobiliśmy na podstawie naszego narzędzia. Widzę, strzemiona 4 cięte są, rozkład tych prętów jest, tutaj widzę, że dzieją się jakieś właśnie rzeczy. No i o tym mówiłem właśnie, że warto, żeby te zbrojenie było utworzone właśnie Python partem, dlatego że my możemy teraz do tego wrócić. Możemy do tego wrócić poprzez, tutaj jest taki prostokąt kreską, linią konstrukcyjną tak zwaną w programie i dzięki temu, że to jest, to teraz możemy dwukrotnie kliknąć lewym przyciskiem myszy i wrócić z powrotem do naszych ustawień. Dobra, ja sobie tutaj posprawdzam, co tam wyszło, że jest te odgięcie. Jak sobie przejdę do zbrojenia głównego górnego, to powiem, że ja nie chcę, żeby to było. I tutaj czy coś więcej dam, że jeżeli stosunek jest tam, TE jest większe, równe 500, dopiero ma to zastosować. Tak to rozumiem, więc daję zmniejsz i teraz znowu daję zaktualizuj, OK, zaktualizował mi? Niekoniecznie, coś źle kliknąłem. Więc jeszcze raz sprawdzę, czy tutaj na pewno poklikałem dobrze. To ma być wyłączone. Dobra, i powinienem kliknąć raczej to. OK, i teraz widzę, że pręty są na prosto. No dobra, mam wstępnie. Tak, zgadza się, jeśli chodzi o szybkie wprowadzanie strzemion, jednak ograniczamy się do maksymalnie 3 rozstawów strzemion przy podporowej lewej i prawej i przęsłowej. Tak, no tak, no a często właśnie to było problemem, żeby sobie rozstawić te strzemiona właśnie w tych odległościach, które chcemy, te trzy strefy. Ja pamiętam, że właśnie co zawsze robiłem, rozkładałem jakby cały rozkład, a potem sobie robiłem kreskę typu, nie wiem, że na nie wiem, 80 centymetrów, bo to gdzieś mniej więcej 1/3 i wtedy sobie ten rozstaw łapałem na niebiesko i sobie zagęszczałem tutaj rozstaw ręcznie. No, a tutaj jest to zrobione za mnie, więc jest to szybsze. Dobra, wracamy. No i teraz sprawdzimy, dlaczego tutaj mi nie chce utworzyć tego odgięcia. Wchodzę dalej. No i teraz tak, tutaj wprowadzę mu średnica pręta, że ma być 50, albo ogólnie zwiększę po prostu długość, powiedzmy, że będzie to 600. Dam teraz, żeby utworzył, daję OK. OK, czyli on teraz posłucha się mnie, po prostu chodziło o to, że zadałem zbyt małą długość tego pręta, tego odgięcia. Więc teraz mamy końcową fazę naszego zbrojenia tej belki. W przekroju to wygląda tak. No właśnie też nie do końca to wygląda mi dobrze. Moim zdaniem te pręty powinny być lepiej ułożone, że nie one są tak idealnie tutaj jak wartość tego C nominalnego, tylko żeby one jeszcze o te 2 mm były przesunięte do góry i gdzieś tam w głąb, tak jakby rozszerzone. Tak przynajmniej to w typowym tutaj projektowaniu w Allplanie wyglądało.